Przepis na sernik łaciaty. Do dużej miski wsypuję cukier, mąkę pszenną, proszek do pieczenia i kakao. Całość chwilę mieszam. Do suchych składników dodaję żółtka i posiekaną margarynę. Z dodanych składników ręcznie zagnietam ciasto. Wyrabiam kilka minut, aż powstanie zwarta masa. Ciasto dzielę na dwie mniej więcej równe części, przekładam do woreczków foliowych i wstawiam do lodówki. Teraz przechodzę do masy serowej. Margarynę o temperaturze pokojowej przekładam do żółtek, wsypuję cukier waniliowy i cukier biały. Dodane składniki miksuję kilka minut, aż cukier się rozpuści. Teraz biały ser przepuszczam przez maszynkę z sitkiem o najmniejszych otworach. Ciągle miksując, do powstałej masy dodaję powoli po łyżce partiami zmiksowany ser. Po dodaniu całego sera zmniejszam obroty miksera i wsypuję proszek budyniowy. Do białek dodaję odrobinę soli i ubijam je mikserem na najwyższych obrotach na sztywną pianę. Do masy serowej dodaję ubite białka i dalej wyrabiam już powoli ręcznie za pomocą łyżki drewnianej, aby masa była puszysta. Z pierwszej części schłodzonego ciasta urywam kawałki wielkości mniej więcej orzecha włoskiego i układam w niewielkich odległościach od siebie na formie wyłożonej papierem do pieczenia. Całą masę serową wylewam powoli na kawałki ciasta i wyrównuję. Na sam koniec z drugiej części schłodzonego ciasta urywam ponownie małe kawałki i układam je na wierzchu masy serowej, delikatnie dociskając. Ciasto wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i piekę na drugim poziomie piekarnika około pięćdziesiąt minut. Po wystygnięciu sernik jest puszysty, dobrze się kroi, ładnie wygląda i bardzo dobrze smakuje. Dziękuję za obejrzenie filmu, proszę o subskrypcję, komentarze i oceny.